No, nowy rok zaczynamy od rybek i od ślimaków. Ślimaki, jak widać, ten ślimak i tamten, zresztą jeden i drugi. Pamiętamy je, że one były różnej wielkości, a jak widać, jeden dogonił drugiego. Tamten jaśniejszy jest taki sam duży jak ten ciemniejszy. No. A rybki też. Proszę bardzo, proszę bardzo. Rosną. Rosną. Ja to nazywam, że rosną jak na drożdżach. Te ślimaki takie tutaj, o, dziówie nóżka. Takie tam ślimaczki. E, też e, no, były o takie maleństwa. Takie jakieś tycie. <laughs> Z tego wyrastają e, coraz większe ślimary. No. Także proszę bardzo. Tamten ślimak dogonił już tego wzrostem. Jak widać, rybki też. Ja już nawet nie odróżniam tych maleństw od tych. Mało odróżniam. Już teraz nie wiem, które są które, yy, które są z którego miotu, bo już prawie ich nie rozróżniam. Przecież to mi w, mówię, co dzień są większe. Yy, no, co prawda piękne. Ja mam to szczęście, że z tych importów, z tych, z tego i, i z tamtej gupiczki, i tak mam szczęście, że wyrosły to zdrowe, ładne ryby. Nie żadne krzywe, karłowate i, i co by tam sobie wymyśleć, co by sobie tam, nie wiem co. Także jest ok. Mam na, na no, zdrowe ryby to będą. Także tutaj też się zarybia. Już niedługo, proszę, niedługo te samiczki będą w wieku reprodukcyjnym, dojdą do tego. No mówię, o, te są już prawie takie jak ich, no, jak ich koledzy. Także mówię, to się też rozrasta. <laughs> Wśród tych ryb są ładne bestie. Sorki, ziewnęło mi się. Yy, ładne bestie się robią. Także tak to widać. Tutaj te bestiowate ślimaki jeszcze pokażę. Proszę bardzo. Jeden tu, a drugi tam. No.
Także tak to wygląda. Tak to wygląda. Ślimaki ładnie rosną, ładnie urosły. One przypominają wielkością już winniczki. Znamy zresztą te duże winniczki, takie te ogrodowe. No. Tylko że winniczek jest ślimakiem lądowym, a to to jest wodne, to jest ampularia. Są dwie ampularie. I tak jak już niejednokrotnie mówiłam, powtarzam się znowu po raz kolejny, one występują w różnych kolorach. Tutaj mam kolor brązowy, a tam mam żółty w paski. Nawet tamta ma paski. Też brązowy, ale właściwie w paski. Więcej widoczne są paski niż, niż tutaj. Także tak to sobie ładnie wygląda. Rybki też tutaj mają ładne kolory, widzę. Ta podejrzewam, że będzie w białym. Chyba że będzie taka, jakiej... Ta na pewno będzie miała żółty kolor. Niektóre będą żółte, pewnie niektóre będą białe. Zobaczymy, co będzie. No, niech się ustalą u nich kolory. Jeszcze trochę podrosną. To zobaczymy, co to będzie konkretnie, bo to musimy jeszcze niestety poczekać. To nie jest tak sobie. Także jeszcze kolejny i kolejny filmik będzie, jeszcze nie jeden, a zresztą ja, ja tych filmików to nakręcę masę, dlatego że co chwilę coś nowego. U gupików jest tak, że nigdy się nie wie, e, nigdy nie możemy się e, wiedzieć, spodziewać, co będzie, jaki kolor, jaka, jakiej barwy, czy będą dwukolorowe jak te, trzykolorowe, czy będą dwukolorowe, dwubarwne, czy, czy, czy co to będzie, tak naprawdę nie można się y, spodziewać. Trzeba po prostu, one zawsze jakaś niespo-, one tak się właśnie wybarwiają, że zawsze jest potem niespodzianka. Potem jest kwestia tego, czy się podoba, czy nie dana ryba, bo, bo karłowate, czy jakieś tam inne krzywe, no to... Oj, przepraszam, spać mi się coś chce, dlatego mi tak nie wychodzi za bardzo ten filmik dzisiaj. Różnie się może zdarzyć. W każdym bądź razie jest ok. Tutaj żadnej nie ma jakiejś podejrzanej. Wszystkie są zdrowe, ładne.
No tak jak powinna być ryba zbudowana. Na razie nic tutaj nie ma, żeby coś było podejrzane, także mam nadzieję, że nie będzie. Następne pokolenie też nie będzie miało żadnych tam jakichś tam cudów podejrzanych. No. Bo czasami różnie może być. No ale cóż, no nawet jak się coś okaże krzywe czy, czy coś podejrzane, no to trudno, takie same ma prawo do życia. Czy jest ryba krzywa, karłowata, czy nie, no to takie samo ma prawo do życia jak każda inna ryba. A ile będzie żyła, to już się okazuje później. Czy będzie długo żyła, czy krótko. Czasami sama schodzi z tego światu, a czasami trzeba niestety, no... Yy, no ale to zależy. Jedni pomagają, drudzy nie. Ale często takie słabsze osobniki to one same schodzą. Także to, to jest normalne już. W akwarystyce tak jest. I nie zawsze jest różowo. Niestety. Chciałoby się, żeby było jeszcze lepiej, ale i tak jest, jest ok. Można zdzierżyć. Co mi się tutaj dzieje? Patrzę, co mi się tutaj dzieje z tymi roślinami. Coś widzę, że za filtr mi wyłażą. Ale czy za filtr wyłażą, bo filtr był tak położony, czy, czy faktycznie mi, czy faktycznie mi wyłażą, bo, bo rosną. Chyba rosną. To są młode pędy. To są nowe pędy. Tutaj. Także prawdopodobnie ten filtr przestawię na drugą stronę. Tutaj mam taką możliwość. A rośliny niech się rozrastają. Bo tutaj mi nowe pędy wyrosły. Także też coś tam się dzieje. Także po prostu ten filtr stąd wyleci, będzie tutaj. Naprzód go nie dam, tu na przednią stronę, dlatego że no nie mam po pierwsze możliwości i, i nie ma tam, tutaj nie ma nigdzie wylotu na kabel, więc z tyłu są wyloty na kable, na te kabel elektryczny, także po prostu muszę z tyłu, po prostu po drugiej stronie go dam, tak jak kiedyś miałam w którymś tam, jakimś tam filmie. No tutaj na razie widzę, że się nic nie dzieje w tym drugim. Zajrzę tutaj do tego drugiego akwarium jeszcze, ale tutaj na razie zmian nie ma. Natomiast Ta roślina to coś, coś jej tu pewnie nie służy. Albo jej coś nie służy, ta natomiast sprawdzę to jeszcze, ale chyba... Sekundkę, tylko przekręcę lampkę na, na drugą stronę. Bo sobie chcę obejrzeć, a co tutaj się dzieje. Co tutaj się dzieje? Nie, tutaj nie ma jeszcze nowych pędów. Chociaż kto wie, co to jest za pęd tutaj. Ten jeden. O, tutaj też te, te młodzież, która tu została, też proszę bardzo, jak ładnie rosną. Też ładnie rosną. Ślimaczki. Ślimaczki, które wydłubię. Ach, nie. Jeden spadł. No. Żółw go zjadł i dobrze. Ja po, ja po prostu specjalnie to yy, zrobiłam, żeby pokazać, żeby nie było, że tylko gadam, że ślimaki są zjadane przez żółwie. Coś tutaj zauważyłam między rybami, coś tam zachodziło, jakaś kłótnia. No to są samce te dwa kolorowe. I wydawało mi się, że chciały się kłócić, bo tak poszły do rogu wszystkie. Trzy. I nie wiedziałam, co tu za, co to za tutaj się dzieje w momencie, kiedy opowiadam o żółwiu. Dlatego zeszłam szybko z jego tematu. Ale w każdym razie te akwariowe ślimaki żółwie, te wodnoloądowe zjadają. Głównie ten y, żółtobrzuchy. Tamta nie jest taka chętna, ta żółtolica. No ale spokojnie, spokojnie ona się też nauczy. Po prostu nie spróbowała. To jest kwestia po prostu tego, że ona jest zawsze gdzieś daleko, a ja przecież jej prosić nie będę. Jak ona będzie na moim tutaj, ona jest da, blisko tylko jak dostaje te suche pokarmy, to wtedy ona jest proszę bardzo. Jak już pokazałam na jednym filmie. Ale to ja ją skłonię do tego, żeby ona jadła te naturalne, a nie tam tylko te suche. Suche to jest tam, powiem tak, to jest wszystko natura dla żółwi wodnoloądowych. To jest naturalne. Z tym, że po prostu to jest suszone krewetki, suszone tam gamarus i tak dalej. To, to, to. Nic, nic specjalnego. To jest tak jak dla nas chipsy, można powiedzieć. Dla ludzi chipsy, zapychacze żołądka i tyle.
To rybom, ryby ile razy dostają suchy pokarm i też powiedziałabym, że zapychacz żołądka. Też wszystko naturalne, to nie jest tam jakieś tam nie wiadomo co, ale, ale nie można z tym przesadzać znowu. Nie można z niczym przesadzać. No. I tak to wygląda u mnie. No. Dlatego szybko zeszłam z jego tematu, bo tutaj zobaczyłam jakąś kłótnię między gupikami, ale w tym momencie właśnie, kiedy ja podeszłam, to już przestali. Ale mieli już zamiar się tutaj kotłować, kłócić chyba o coś, nie wiem. Chyba mieli zamiar, ale, ale, ale jak to gupiki, jak to samce, zawsze coś. Zawsze coś. <laughs> Oni mają sobie dużo, bardzo dużo do powiedzenia, więcej jak dużo. Ale samiczki nie mogą rywalizować, bo tutaj sama młodzież, więc tu nie ma o co rywalizować. Także nie wiem, o co tutaj poszło między nimi. Szybko się rozeszli w każdym razie. Chyba mieli tylko takie jakieś tam dziwne zamiary. Mieli coś tam zamiar, ale w końcu zrezygnowali widocznie. Może ruch zobaczyli przez szybę. Gdzieś słyszałam, nie wiem to już dokładnie gdzie, że ponoć ryby nie widzą przez szybę. A wydaje mi się, że raczej widzą. Proszę bardzo. Znaczy, nie widzą. Teraz to nikt nie... O, proszę bardzo. <laughs> One wiedzą, że ja ich oszukuję. <laughs> Niestety, chciałam pokazać, ale... O. Ale wiedzą, że ich oszukuję. One już czekają na, na jedzenie. Oczywiście to nie jest jeszcze czas, ale już czekają powoli. Szykują się. Ale nic, dostaną. Już muszę... Kończę temat. Do następnego filmiku. Jak zwykle. Wiadomo co. I do następnego razu. Kamila S.